W noc Bożego Narodzenia metropolita warszawski arcybiskup Adrian Galbas przewodniczył pasterce w parafii świętych apostołów Piotra i Pawła w Warszawie.
On, Bóg, stał się człowiekiem. Nie przebrał się za człowieka, ale stał się człowiekiem. W Bożym Narodzeniu odkrywamy nadzieję, bo w Bożym Narodzeniu nadzieja stała się ciałem. Możemy ją oglądać, możemy ją słyszeć, możemy jej szczególnie intensywnie doświadczać.
W pierwszy dzień świąt, dwudziestego piątego grudnia, arcybiskup Galbas przewodniczył uroczystej mszy świętej w Bazylice Archikatedralnej świętego Jana Chrzciciela, a po południu spotkał się z ubogimi, bezdomnymi i samotnymi.
Bardzo Wam życzę i sobie w te święta, żebyśmy się tym zachwycili. Prawdą o Bogu bliskim. I tak jak ci wszyscy przyszli do Nowonarodzonego, aby oddać Mu pokłon. I życzę także, żebyśmy zachwycili się naszą wzajemną obecnością. Wyraźmy ją w prezentach, życzeniach, w świątecznej bliskości. Jak to dobrze, że jesteś. Jak to dobrze, że nie muszę być sam.
Święta Bożego Narodzenia w Archidiecezji Warszawskiej były czasem głębokiej refleksji i modlitwy, które przypominały o istocie tych wyjątkowych wydarzeń.